Cześć chłopaki, witajcie ponownie w nowym filmie. Dziś zrobimy tutorial o Spotify, a w tym filmie podzielę się z Wami, jak właściwie zdobyłem Spotify Premium za darmo. Jak widzicie, jestem na swoim koncie Spotify i aktywuję kod promocyjny, który dostałem za darmo. I dzięki temu kodowi dało mi to Spotify Premium na 12 miesięcy za darmo. Więc jeśli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, oglądajcie wideo do końca. Podzielę się z Wami wszystkimi krokami, które sam wykonałem, abyście mogli to zrobić również sami. Nie będziemy tracić zbyt dużo czasu. Natychmiast zaczniemy ten tutorial, aby pokazać kolejne kroki.
Więc pierwsza rzecz, którą musicie zrobić, to wziąć telefon do ręki. Nie ma znaczenia, jaki to telefon. Może to być iOS, może to być Android. Kroki będą takie same. Następny krok to wejście do przeglądarki internetowej i wyszukanie strony o nazwie lulucoupons.com. Gdy już wejdziecie, pojawi się Spotify jako pierwsze. Wystarczy nacisnąć pobierz kod, a potem pokaż kod kuponu. I teraz musicie poczekać kilka sekund, aż cały krąg się zakończy. To jest, aby sprawdzić ważność kuponów pozostałych na stronie. Gdy to się skończy, pojawi się informacja, że kod jest faktycznie zablokowany, więc naciśnijcie pobierz pełny kod. Następny krok wymaga wykonania małego zadania, aby odblokować kod za darmo. To bardzo proste, wystarczy przeczytać instrukcję. Jest napisane: pobierz i ukończ dwie aplikacje poniżej, aby odblokować kod promocyjny Spotify Premium. Masz notatkę? Nie używaj VPN ani proxy. Jeśli używasz VPN lub proxy, wyłącz je wcześniej. Poniżej znajdziesz listę aplikacji, z której musisz wybrać dwie aplikacje do wykonania zadania. Wszystkie aplikacje mają różne opisy, więc spróbuj znaleźć tę najłatwiejszą, aby nie tracić na nie zbyt dużo czasu. Najważniejsze jest to, że wszystkie aplikacje są darmowe. Nie musisz nic płacić, a wszystkie aplikacje pochodzą z oficjalnych sklepów, co oznacza, że pochodzą z App Store lub Play Store, w zależności od telefonu, którego używasz. Gdy już wybierzesz, którą chcesz zrobić, wystarczy, że ją naciśniesz. Ponownie pokaże się instrukcja, co musisz zrobić, a następnie naciśnij Odblokuj teraz. Zostaniesz przekierowany do App Store, jeśli używasz iPhone'a, lub Play Store, jeśli używasz urządzenia z Androidem. Gdy już połączycie się z oficjalnym sklepem, najpierw musicie pobrać aplikację, a potem wykonać zadania zgodnie z opisem. Słuchajcie, szybko ukończę obie aplikacje, a potem wrócę do Was, żeby pokazać, jak odblokować kod. Nie będę nagrywać całego procesu wykonywania zadań, bo to wydłużyłoby wideo. Gdy skończę, pokażę Wam resztę kroków. Więc słuchajcie, jesteśmy tutaj. Właśnie ukończyłem obie aplikacje, te dwie tutaj, a teraz jak odblokować kod. Musicie wrócić na stronę, słuchajcie. Musicie wrócić tutaj jeszcze raz po ukończeniu zadania, a potem poniżej znajdziecie ten przycisk, który przeniesie Was tutaj dla iPhone'ów. Dla Androida powinien być tutaj, aby Was przenieść. Wystarczy go nacisnąć i jak widzicie, kod zostaje odblokowany.
Jeśli spróbujesz wrócić natychmiast bez ukończenia zadania, kod znowu będzie zablokowany, albo jeśli nie ukończyłeś zadania poprawnie zgodnie z opisem, kod znowu będzie zablokowany, więc musisz zacząć od początku. Zwróćcie trochę uwagi na opis, żeby nie popełnić żadnego błędu. Więc to wszystko, chłopaki. Krótko mówiąc, jeśli macie jakieś pytania, dajcie znać w sekcji komentarzy. Postaram się pomóc we wszystkim, czego potrzebujecie. Do zobaczenia w następnych filmach, chłopaki. Na razie.